A więc Yamaha X T tysiąc dwieście Z, czyli Super Tenere. Jest to propozycja od Yamahy, coś w pomieszaniu turystyka z terenowym motocyklem, może tak go można nazwać, taka wyprawówka. Na pewno motocykl, który dzielnie sobie radzi w terenie, jak i sprawdzi się na jakichś dłuższych trasach. Myślę, że w bardzo ciekawej kolorystyce, czyli srebrna z niebieskimi dodatkami. Słuchajcie, motocykl jest, jest sprowadzony z Niemiec. Oczywiście zanim trafił tutaj do nas na dywan, został przeprowadzony serwis. Serwis filtrowo-olejowy. E, został zalany Motulem, e, siedemset, tym czerwonym, czyli tak naprawdę najwyższa półka. Przejechaliśmy się nim, sprawdziliśmy, jest w stu procentach bezwypadkowy, nic tutaj nie było malowane, spawane. Naprawdę bardzo, bardzo fajna sztuka. Słuchajcie, na pewno zapytacie o przebieg. Przebieg tego motocykla już Wam pokazuję. Jest to coś, e, w okolicy siedemdziesięciu trzech tysięcy kilometrów. siedemdziesiąt trzy tysiące sto sześć. Taki jest aktualny przebieg. Jak możecie zauważyć, z takich fajnych dodatków, grzane manetki, e, trzy kluczyki, oczywiście jest ten główny serwisowy, zawsze fajny, fajny dodatek do motocykla, fajnie, że to jest. E, jak możecie zauważyć, tutaj już nam się delikatnie przebija, jest to wydech, pełny wydech Akrapowicza. Na pewno fajniejsze brzmienie, na pewno, e, delikatnie fajniejszy wygląd. Wiadomo, zawsze ten Akrapowicz, wydech akcesoryjny trochę fajniej wygląda. Słuchajcie, przede wszystkim z takich ważnych rzeczy ciężko tutaj jest szukać jakichś takich minusów tego motocykla, czyli nie ma żadnych rys, nie ma żadnych przebarwień, e, nie ma żadnych pęknięć, tak jak już mówiłem, nie ma nawet żadnych otarć takich większych. Naprawdę wszystko jest tutaj zachowane w jak najlepszym, w jak najlepszej kondycji. E, zobaczcie fotele, fotele, które no wiecie, że nie mają łatwego życia, zwłaszcza w takich motocyklach lekkoterenowych. Tutaj bez żadnych przetarć, bez żadnych otarć. Naprawdę nie widać, żeby ten motocykl gdziekolwiek leżał i, i miał jakieś większe przygody. E, słuchajcie, co wam mogę więcej powiedzieć? Motocykl oczywiście, e, został przez nas sprawdzony, bezpieczny, e, prosty. E, klocki, tarcze, napęd, wszystko zostało sprawdzone, jest gotowy do sezonu, śmiało można śmigać. Można u nas sobie zamówić taki motocykl z transportem pod dom, wtedy my przyjeżdżamy do Was, E, oglądacie go sobie, jeździcie, testujecie, sprawdzacie dokumenty. Jeżeli Wam się podoba, dopłacacie resztę, motocykl zostaje u Was. Dlaczego mówię resztę? Dlatego, bo za taką usługę oczywiście trzeba nam coś tam zapłacić. Śmiało dzwońcie, my Wam wycenimy. Jeździmy na terenie całej Polski, od morza po góry, nie ma problemu. Codziennie praktycznie gdzieś nasze dacie śmigają, wożą motocykle, jeżdżą na oględziny, żebyście mieli też taką możliwość. Nie musicie koniecznie przyjeżdżać do nas do Żyrardowa, chociaż bardzo Was zapraszamy, ale możemy przyjechać, przyjechać do Was. Możecie kupić taki motocykl u nas także na raty. Śmiało piszcie do mnie, ja Wam powiem, jak to u nas wygląda z tymi ratami. Zawsze jest jakaś opcja finansowania. Śmiało zachęcam Was do przejrzenia naszej oferty na Otomoto. Codziennie wystawiamy nowe motocykle, codziennie dodajemy jakieś nowe ciekawości. Zachęcam do przejrzenia także naszego Facebooka, Instagrama. Dużo tego sprzedajemy, staramy się zawsze dodawać relacje z klientami, trzysta pięćdziesiąt sztuk rocznie. Myślę, że to jest naprawdę całkiem sporo. Staramy się dla Was jak najbardziej możemy, żeby te motocykle były naprawdę dopieszczone. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć.